Mogę ci powiedzieć, że tak naprawdę jesteśmy sami. Znowu to samo. Trzaskamy drzwiami. Nie czujemy, co jest na niby, a co dane. To jest to, co czuję, znowu to samo, nie mogę zrozumieć, kiedy się truję. Inaczej poukładany umysł dzisiaj jak 2 lata temu, bo było trudno dojść do zdrowia, czemu? Pytam się, nie można zrozumieć innego człowieka, każdy by chciał mieć w głowie swojej ład, ale wszystko ma swoją cenę. Ja dobrze wiem, jak to jest, kiedy zostajesz sam. Tchnienie ucieka daleko poza inspirację. Nie możesz być innym jak agresywnym człowiekiem. Oni mogą myśleć, że zdobyli już dawno szczyty. Dla mnie to wszystko kurwa śmieszne jest, bo dobrze rozumiem siebie i widzę, co ma Bóg dla mnie. Nie wyciągam dziecka na ulicę, kiedy wali mróz po kostkach, znów to czuj. Albo zrozum, że po prostu w domach siedzimy już. A ja wiem, jak to jest, kocham wszystkich dookoła, rozsyłam dobrą energię czystki. Nie mogę zrozumieć tego, kto to nikt. Chociaż sam jak śmieć żyję, bo nikt nie pamięta mojego imienia i nie szanują w ogóle tego, co mówię. Pierdolę takie odciski, jakby nie było to ognisko dawno rozpalone. Zażyłeś kolejne pociski, zamiast je wystrzelić, nie czuję w ogóle freestylu. Jakby nie było, to mówię, co jest pół a pół. Między prawdą a Bogiem znowu to samo zrobię, przyniosę, ułożę i powiem: mamo, to gotowe do odejścia już za światy. Mogę iść, nigdy w życiu nie brakowało mi taty. Teraz wiem, jak jest, gdy się ukrywasz. Rozumiem, co kryje twoja mina. Co mam mówić, skoro czuję tą pierdoloną pustkę, pustostan, nic więcej. Dobrze wiem, jak jest, wyładowywuję się. Wypiszę tagiem na murze to, co czuję. Inaczej poukładany człowiek albo chuj wie, co się stanie ze mną, nikt tego nie rozumie. A ja czuję znowu pościg za sumieniem. To samo odchodzę daleko w mentalny układ. Z Bogiem wiem, jak to będzie, gdy zabraknie pieniędzy. Poczujesz się jak nikt, oddadzą cię do nędzy. Przekreślą wszystkie możliwości i kwestie sporne. Wypierdolą daleko gdzieś w morze. A woda zatruta znowu kolejny korzeń umrze i drążysz dalej. Temat, który jest na skalę bardzo mały. Nie rozumiem tego, co to znaczy nalej. Weź wypij za mnie wino, które sam nalałem. Dobrze wiem, jak to jest, znowu czuję ten dzień i chwalę się tym, że wierzę w Boga, dobrze jest, będzie. Inaczej jak poukładam jeszcze odrobinę. Pierdolę taki relatywny umysł. Co by nie było, to żyję kreatywnie. Jedna wiara i spojrzenie ponad milę. Ty rób co chcesz, ja pamiętam, co tutaj wątpię. Znowu to samo chodzę w tamtą i z powrotem. Dobrze wiem, jak układać się z Bogiem. Nie mierzę cię miarą, tylko na celownik biorę. Zrozum prędzej, zanim odstrzelę takiego typa jak ty. Bo wiem, co oznacza wiara, a co zwykły śliski ktoś. Rozumiem cię i dziś.
Bądź sobą, a nie zapominaj. Salut!